Doładowanie z moim kodem tynayt na casehug daje Wam dziesięć procent bonusu do doładowania, dwie darmowe skrzynki i jeden udział w giveawayu, a każde sto złotych wydane na stronie daje Wam złotówkę cashbacku, można go wypłacić od ośmiu złotych. A codziennie możecie odbierać darmowe skrzyneczki zależne od Waszego poziomu. Siemano mordy, ja jestem Tyna, to kolejny odcinek na moim kanale, widzowie, widzimy się na Casehugu dzisiaj. Halo, halo, przypominam o giveawaykach, giveawayki, giveawayki. Wrzuciłam Wam chwilę temu, dosłownie w tym momencie M cztery, dziesięć złotych minimalnej wpłaty. U S P nadal trwa, nie wiadomo kiedy się skończy, więc możecie wpłacać, może zgarniecie albo jednego, albo drugiego. Możecie wp-, przy wpłacie z moim kodem, widzowie, możecie zgarnąć tą koskę. Losujemy ją pod koniec lutego, więc w sumie nie wiem, jeszcze dwa tygodnie, coś takiego. Więc wpłacajcie, podsyłajcie mi wpłaty na tikety, a my dzisiaj, widzowie, robimy battle. Robimy batelki, batelki, batelki za osiemdziesiąt złotych. Zobaczymy, co mu tu możemy ugrać, czy zro-, uda nam się zrobić kosę, bo dawno nie było. Damy sobie Gami Golda. Yy, tego, tą eventówkę jeszcze może. Coś tu ten. Tak więcej skrzynek chciałabym. Coś tu polecieć. Czyli za dwie dychy można. Flasza. Fle, fle, flesza, flesza, flash. Flash, flash. Dobra, i weźmiemy no na dwóch klasyczną. Liczymy na to, że się może coś uda. Sześć skrzyneczek. Kurde, ten Akacza już dostał. No cholera jasna. Z pierwszej normalnie łe-, ręki łapanki. My mamy Wołga. Hmm, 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 hmm. O nie, dupa. Nic nie ma. No ten jeszcze poleciał, no jeszcze się odbija, odbija, no. To samo, to samo, okej, okej. I co, i co, i co, i co? I dupa zgarnął dziewięćdziesiąt jeden złotych, no niech ma. Niech ma, niech się cieszy, a my lecimy dalej. Lecimy dalej, widzowie. Weźmiemy sobie cenę od najmniejszej. Coś, coś tu można polecić. Jakoś dużo skrzyneczek tańszych, tak myślę, że to będzie ok. Dobra, pięćdziesiąt i coś za cztery dychy. Tak z grubej rury coś za cztery dychy. Nie, za trzy dychy mogę. Bo się powaliłam, widzowie. Powaliłam się normalnie. Tą sobie damy. I mamy osiemdziesiąt, osiemdziesiąt. Elegancko bierzemy na dwóch standardówkę. Mamy bota i samu. I co nam tu poleci dzisiaj? Co nam poleci?
Widzowie, jak to nam nie siądzie, to idziemy robić underdogi i tyle w temacie, widzowie. Nie, nie ma to tamto, będziemy robić underdogi i już. Co my tu mamy? Dalej lecimy. No, jesteśmy na prowadzeniu, ale to minimalnie. U, mamy to samo. Co tu mamy? Co tu mamy? Dalej, dalej. Ręce gadżeta. No, przebił nas. Przebił nas o złotówkę. Równo złotówkę. No kurde, zostaje przy tym oponent. I teraz ostatnia szansa. Co my tu mamy? Chyba my to mamy. Tak, mamy to dwieście pięćdziesiąt złotych, widzowie. Lecimy z koksem. Odbitka dobra. Jezus Maria, ale ta M cztery ładna jest w ogóle. Ładna jest. Mamy dwieście pięćdziesiąt złotych. Równiusieńko, równiusieńko, równiutko. Elegancko. Lecimy dalej na battle. Lecimy, lecimy. Robimy battle za dwieście pięćdziesiąt złotych, widzowie, teraz to tu można poszaleć. Albo jest słabo, albo lecimy z koksem. Dobra, dajmy sobie więcej takich. Inferno, coś tam tu za dwie dychy, coś. Co mamy? sto piętnaście. Można już coś polecić grubo. Za pięć dych chyba nie chcę. Ale w sumie ta za trzy poleciała. Czekaj, ta oponentka poleciała. Więc można ją w sumie dać, ale nie wiadomo. Dobra, A W P sto osiemdziesiąt pięć. Hmm, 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 hmm. Smołka możemy dać. Smołka, no nie, za trzy złote. Flashbang. Fle-, flashbang i mamy w zapasie trochę. <laughs> Dobra, zostawiamy chyba tak, mi się wydaje, zostawiamy to na dwóch. Standardówka, bo nam oddała wcześniej. Lecimy z koksem. O, mamy akacza, widzowie, od początku. Bardzo dobrze, doskonale. U, blisko kosa była, ale Galil też jest git. Galil też jest git. Co my tu mamy? Pompeczkę dostaliśmy. Okej, okej. Się oponent raczej nie podniesie, tylko teraz kwestia taka, kurde, mamy korona oponent ma, niech nic nie dostanie, jakiegoś super ekstra. O kurde, no a ile? Ile stówka? Mm-hmm, pięć dyszek przewagi ma oponent. Dobra, dobra. Jeszcze chwilę, widzowie, oj, oj. P dziewięćdziesiąt dostał. Ale my odbijamy troszkę, troszkę odbijamy, ale to nie, nie za dużo. A wupki mamy, no a wupki słabo poleciały teraz. Ostatnia szansa, co nam tu wypada i chyba słabo przegrywamy to, no. Ale patrzcie, pięć stówek było po prostu. Pięć stówek było w puli, bardzo dużo. Praktycznie kosa by była zrobiona w sumie. No ale my, my wracamy, widzowie, do osiemdziesięciu złotych. osiemdziesiąt złotych, zobaczymy. Te tańsze sobie weźmiemy troszkę. Tu, tu, tu. Co mamy? Tu możemy jeszcze, możemy równo praktycznie czterdzieści groszy na zanadrzu. Ponadprogramowo, ale dobrze, lecimy na, dwu-, na standardówkę, mamy bułę. I co my tu dalej mamy? Co my mamy tu? Co my mamy? Co my mamy? Uhuhu.
No oponent dużo odbija, ale to jeszcze, wiecie, jeszcze jest szansa zrobić szympansa praktycznie, prawda? O, mamy tego, a dupa. Jednak słabo, jednak słabo na razie. Nie wiem, ile co kosztuje, kurde, no słabo leci nam, słabo, słabo. U, teraz chyba, no, my mamy minimalnie lepszego, dobra. To samo, to samo, ale my mamy w lepszym stanie. Teraz chwila prawdy, co nam wypadnie, nie wiem, co ile kosztuje, no i słabo. Nie oddało niestety, widzowie, nie oddało. Trudno, mówi się trudno, idzie się dalej, tak jak było w Gdzie jest Nemo, prawda? Tam Doris tak mówiła, prawda? Tak to było. Tak to było, nie kłamię. Dobra, lecimy dalej coś. Te po piętnaście to już mamy trzydzieści, pięćdziesiąt, coś za trzy dychy. Dobra, weźmiemy tą oponentkę, albo w sumie możemy tego, pingwinka. Pingwinka będzie równo osiemdziesiąt, tak zrobimy. Na trzech underdoga próbujemy tym razem. Dobra, tak robimy. Aha, fajnie, fajnie, że nam makacza dało. Mhm. Okej, okej, okej. No nie! Musi zawsze korona, widzowie, wypaść. Jak po prostu daje underdoga. To jest... Jezu, jeszcze dwie stówy, no nie, to już... Ja już, widzowie, ja nie mam... Nie, to jest... To jest pech. To jest pech po prostu, ja nie wiem, co się dzieje. osiemdziesiąt złotych, no nie. Dobra, dajemy te za trzy dychy, widzowie, chyba, tak mi się wydaje. Dajmy... Nie, dobra, tą oponentkę damy. Mamy sześćdziesiąt. Coś za dwie dyszki, za dwie dyszki, za dwie dyszki. Inferno. Dobra, robimy tak. Na klasyczną tym razem, no. Musimy w końcu, widzowie, trafić z tym, jak to się nazywa? O, super. Super trafiamy, super trafiamy po prostu, ja nie wiem. Jeszcze niech mnie dobiją. No nie dobijcie, dobijcie mnie te skrzyneczki normalnie, widzowie. To nie, nie ma jak wygrać, nie ma jak wygrać. Patrzcie, tu stuwa profitu normalnie, tak o. Dobra, widzowie, robimy tak. Ostatnia bitwa i na koniec otwieramy po prostu te darmowe skrzyneczki, free case'y. Co nam z levelu naszego wypadnie, bo zobaczy, zobaczymy, zobaczymy. Damy sobie coś taniutkiego, coś taniutkiego, po pięć złotych, o te. Damy sobie tego troszkę, żeby dużo było skrzynek, prawda? Tu sobie damy siedemdziesiąt trzy, osiemdziesiąt. Tak sobie damy same taniutkie, bierzemy underdoga na trzech. Mamy czternaście skrzyneczek, zobaczymy jak to nam pójdzie, widzowie. Zobaczymy, zobaczymy. O, jest okej chyba na razie, no, tak stabilnie.
O, jak ładnie przejmujemy prowadzenie na razie. Bardzo dobrze, doskonale. Kaczka już daleko w tyle trochę w miarę, tak naprawdę. Został nam Nope jeszcze jako konkurencja. Ale jeszcze dużo skrzyneczek mamy. Dobra, dobra. Okej, okej, okej. No, no, no. Czy my to zgarniamy, widzowie? Tak na luzie, na lajcie. Chyba że nam coś poleci grubego, ale to na razie nie nam. Teraz jesteśmy najbliżej kaczki. Ale to i tak jest dycha przewagi tak naprawdę. Mhm. Oho, ho, ho. No nie, no wiedziałam, że kaczka przez to zgarnie normalnie zaraz. Ale nie, może, może, może dwa złote widzowie różnicy. Dwie ostatnie skrzynki. Okej, chyba to mamy, chyba to mamy po prostu. Mamy to normalnie. Tak, mamy sto pięćdziesiąt cztery złote widzowie zrobiliśmy. Elegancko. Robimy coś za to, możemy zrobić. To taki dłuższy odcineczek trochę wyjdzie dzisiaj. Ale no, zobaczymy. Sprzedamy sobie to, co my tu mamy, co my mamy tu. Lecimy dalej z batelką. No, zobaczymy, zobaczymy. Albo odbitka do kosy, albo ja nie wiem, co się dzieje. Mamy sto pięćdziesiąt cztery złote, sto pięćdziesiąt cztery. Turururu, tak sobie różne weźmiemy w sumie. Siup, siup, Dragonsa, sto pięćdziesiąt cztery. Jeszcze coś zadychę, sto... sto dwanaście mogę, sto pięćdziesiąt cztery, idealnie. Na dwóch klasyczną robimy, robimy to widzowie, lecimy z losowym botem. Mamy Baby Yoda i Baby Yoda zgarnia pierwszą skrzynkę, więc to taka trochę prorocza, ale nigdy nie wiadomo. My robimy szybką odbitkę, co my tu mamy? Mamy z klocków Lego, dobra, dobra. Zostajemy przy tym. Dwa złote różnicy, widzowie, dwa złote tylko. O, już poszedł na prowadzenie Baby Yoda, normalnie, Jezus Maria. Co my tu mamy? Czy my to zgarniamy? Nie, jeszcze nie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze kilka złotych. Teraz my wychodzimy na prowadzenie gwarantowane. Ostatnie trzy skrzynki, on dostał naklejkę, nie wiem za ile, za cztery dychy. W cholerę dużo, widzowie, co tu się dzieje? Teraz, no nie, ciężko, ciężko odbitka, ciężka odbitka, cztery złote różnicy, kto ma lepszego, kto ma lepszego, on ma lepszego, niestety tego nie zgarniamy, widzowie. Takie emocje normalnie jak na grzybobraniu były. Otwieramy sobie free case'y, widzowie. Teraz luzik, arbuzik, otwieramy sobie free case'y. Co my tu mamy? Five Sevena, Scrabble, Scrabble. Przydajemy sobie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Patrzcie, ja dobiłam do Emeralda, ale sobie otworzyłam wczoraj. Więc jeszcze trzy godziny, bo to co dwadzieścia cztery godziny się odnawia, przypominam. Mamy platynkę, platynkę, platynkę sobie otworzymy. With six, ładnie, cztery dwadzieścia osiem, bardzo dobrze, doskonale. Co my tu mamy? Możemy golda sobie otworzyć jeszcze.
Otworzymy, co, my, co nam tu dadzą, co nam tu dadzą. O, dwa trzydzieści sześć, bardzo dobrze, doskonale. Otworzymy sobie może wszystkie, co wy, tu, co, co wy na to. Cztery skrzyneczki jeszcze, no tak, żeby było, widzowie. Patrzcie, no możecie sobie otwierać, levelujecie w sumie levele cały czas. Jak otwieracie skrzyneczki, no to tak ten, ja bym chciała już Diamonda, ale jeszcze mi levelu trochę brakuje, no jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę nie ma to tamto. Tworzymy sobie brąza, brąza. O, mąki, mąki mamy. Niezłe mąki, mąki. Mąki, mąki to do ciasta normalnie. Mąki, mąki. <laughs> Niezłe mąki, mąki. Co my tu dalej mamy? Five Sevenik, Forest Knight. I ostatnia skrzyneczka, najsłabsza, bo to drewniana, ale otworzymy sobie. Otworzymy, wy też możecie sobie otwierać na spokojnie po prostu skrzyneczki. Lecimy, lecimy. A tu to. Tej nie otworzyłam. Tej darmówki nie otworzyłam, widzowie. Czy ja otwierałam? Czy to można tako sobie, widzowie? To jest bonusowy case, tako. No ja nie wiem, co tu się dzieje, widzowie. Dobrze. Także to by było na tyle, widzowie, w tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, co tam ciekawego u was się dzieje. Widzimy się w sumie na live w piątek i w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, siemano!